Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku pobawimy się trochę w pogromców mitów. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms, także zachęcam bardzo do subskrybowania tego kanału, a także do wspierania go poprzez oglądanie, like, jeśli ten filmik Wam się spodobał i komentarze także. Ok, o czym dzisiaj chciałem powiedzieć? Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o tak zwanym R N G, czyli Random Number Generated z języka angielskiego, czyli jakby losowo wybierana liczba. R N G w Rise of Kingdoms jest niemalże wszędzie. Chociażby te runy, które tutaj widzimy, że gracz nam czyści, też są związane z R N G, bo zobaczcie, jak klikniemy sobie na tego strażnika, to mamy informację, że on może nam dać różne runy, tak? Jedne będą do zbierania surowców, jedne związane z statystykami jednostek, jedne będą przyspieszały tam trening, badania, tak? Także tutaj i tak naprawdę nie mamy informacji, kiedy jaką runę dostaniemy. I tutaj jeszcze pal licho, bo w Heroic Anthem mamy naprawdę całe mnóstwo tych strażników i jest ogromna szansa, że ta runa, której akurat będziemy potrzebowali, tutaj będzie. Natomiast w naszym domowym królestwie takich strażników jak te, tych, którzy mamy w K V K, mamy tylko tam dziewiątkę czy dziesiątkę i szanse na dostanie tej naszej upragnionej runy są naprawdę niewielkie. No i tak niekiedy możemy czekać przez kilka dni, albo nawet tygodni, może nie tygodni całych, tak, ale może tydzień, może więcej dni, aż dostaniemy tą runę, która nam jest cenna. Dlatego w K V K, jeśli na jakieś runy czekamy, to naprawdę dużo lepiej się trenuje w K V K, dużo lepiej się robi badania i buduje też właśnie w K V K. Natomiast to nie jest nasz temat odcinka. Random Number Generated będzie też u barbarzyńców, czyli na przykład to, czy my dostaniemy klejnoty, czy nie, to jest kwestia losowa. No i teraz tak, jeżeli ktoś kojarzy mniej więcej, jak, jak te gry są tworzone, To będzie wiedział o tym, że te kody, które tutaj są tworzone, to są, powiedzmy, że tak względnie dosyć proste kody, tak? One nie są jakoś tutaj bardzo e, zmieniane e, i jest to po prostu ślepy los, czyli po prostu niektórzy mają szczęście, a inni mają pecha. I tyle, i koniec. Ech, oczywiście ech, będziemy mieli tutaj e, tego jeszcze więcej, czyli to, co nam się pojawi w sklepie, to też jest losowa sprawa, bo szczerze nawet byłoby nudno, gdyby zawsze było to samo. Ale są też i ważniejsze rzeczy. To, czy jak będziemy robić jakiś ekwipunek legendarny czy epicki i czy będziemy mieli na nim talent, to też jest kwestia losowa. Więc może Wam się trafić, że ten talent będziecie mieli za pierwszym razem, a może się tak trafić, że zrobicie mnóstwo tych ekwipunków i nie będziecie mieli talentu ani jednego. Jest to kwestia losowa i nie da się tego w żaden sposób zmienić. Losowe jest też koło fortuny, którym kręcimy i czasem uda nam się zdobyć osiem rzeźb jakiegoś dowódcy przy jednym zakręceniu kołem za darmo, a czasem e, zakręcimy trzydzieści razy i dostaniemy, nie wiem, trzy e, rzeźby tego dowódcy. No to jest po prostu tak, że czasem się ma szczęście, a czasem się ma pecha, tak? I trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić. Losowe są też skrzynie. No i tutaj też jest, że wiecie, niektórzy mówią, że jak otworzysz naraz to, to dostaniesz lepsze nagrody, co też jest bzdurą, bo po prostu jest to za każdym razem, każda skrzynia tak jakby jest osobno liczona i okej, my możemy otworzyć, tak jak ja tutaj sobie na przykład otworzę tą jedną srebrną skrzynię i mogę otworzyć dwadzieścia dwie naraz i oczywiście tutaj będę miał lepsze nagrody, ale to nie dlatego, że otwarłem nie zamiast wszystkie pojedynczo, to otwarłem wszystkie naraz, tylko po prostu otwarłem ich dużo. Kiedyś Wam już mówiłem takie porównanie jakby z jajkiem niespodzianką, tak? Czyli że jeżeli byśmy bardzo chcieli mieć jakąś zabawkę i kupili sobie na przykład dziesięć tych jajek niespodzianek, to czy my będziemy otwierać codziennie jedną, czy otworzymy jednego dnia dziesięć, to szansa na to, jakie zabawki są w środku, jest dokładnie taka sama, tylko po prostu jak otworzymy dziesięć naraz, no to tych zabawek będziemy mieli więcej i możemy w ten sposób <laughs> powiedzieć, że jakby większa szansa, że nam się trafi, tak? No ale jest to jakieś takie, nie wiem, absurdalne podejście do sprawy. Krążą oczywiście różne mity związane z tym R N G, które jakby nie było, ja bym chciał wszystkie obalić, one są wszystkie nieprawdziwe, tak?
Nie, to trochę tak jak wiecie, wszystko co dotyczy losowości w naszym życiu jest owiane aurą jakiejś tajemnicy i my byśmy chcieli, żeby był jakiś taki cudowny sposób, którego możemy użyć i wtedy będzie lepiej. Więc są cudowne sposoby na to, jak sprawić, żeby e, mieć, e, żeby właśnie, żeby stworzyć sobie jakiś ekwipunek z talentem, czyli jest sposób taki, o którym mówi o tym, że trzeba najpierw, e, nie wiem, dwadzieścia razy e, zrobić sobie taki szary ekwipunek bez talentu i później dwudziesty pierwszy na pewno będzie z talentem. Oczywiście przesadzam z numerami, bo to chyba chodziło nie o dwadzieścia, tylko o pięć, a może o dziesięć, a może o piętnaście. Ja się tym nie interesuję, bo e, uważam, że to wszystko jedno, e, to jest e, taka sama bzdura. Niektórzy mówią, że na przykład e, nie ma, e, nie ma szansy na to, żeby dostać dobre nagrody z koła, jeżeli jest się graczem free to play, czyli nie, nie zarabia się pieniędzy, że jakby dostajemy lepsze nagrody wtedy, kiedy wydajemy pieniądze. To też jest bzdura. I, i po prostu te osoby, które wydają, mają niekiedy dobre, duże szanse, że, że zdobędą jakieś fajne na przykład rzeźby na kole, ale to przez to, że oni, wiecie, jeżeli ktoś kręci dwieście razy, no to w końcu mu się trafi jakieś takie fajne bardzo zakręcenie tym kołem i to jest tylko i wyłącznie tyle. To ile otworzymy skrzyń też, nie wiem, z pre-K V K, to też nie ma żadnego znaczenia i tam przy tym odcinku, o którym, w którym o tym mówiłem, też, też starałem się to zaznaczyć. Tutaj chyba najbardziej losowym ze wszystkich teraz to jest, to są te podróże, które są tutaj, tak? To też nie mamy tak naprawdę na to wpływu. Ja dostaję same dziadowskie rzeczy tutaj. Mam olbrzymiego pecha na te, na te uzbrojenia. No i cóż, no nic nie jestem w stanie z tym zrobić i tyle. Jedyne, co możemy na to poradzić, to są pewne rzeczy, które są gwarantowane. I ja na przykład te rzeczy bardzo lubię, no bo jak już wiecie, nie mam za bardzo szczęścia do tej gry, więc lubię, kiedy jest jakaś gwarantowana nagroda, wtedy się trochę czuję bardziej komfortowo. A jeżeli gdzieś jest te R N G, to podchodzę do tego naprawdę na wielkim luzie, na takim, na takiej zasadzie bardziej, że a, raczej mi się nic nie trafi, a kiedy mi się już trafia, to sobie myślę, no to super, fantastyczna sprawa.
Takim <laughs> jednym z moich ulubionych przykładów na R N G i jego czasem też absurdalność to jest to, że na przykład jak zabijamy Kahara, to mamy informację o tym, że możemy dostać złotą rzeźbę. I teraz to jest już moje, nie wiem które, czy siódme, czy ósme K V K w Season of Conquest. I to było od początku, że można tu dostać złotą rzeźbę. Ja tych Kaharów, jako że inwestuję tutaj w tą technologię i dużo trenuję i, i robię te bastiony naprawdę rzetelnie, to ja tych Kaharów zabiłem naprawdę całe mnóstwo, tak? Całe góry, e, które, e, które tutaj właśnie wykorzystałem i powiem Wam, że nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ta złota głowa była. Nigdy, ani jeden raz. Ja widziałem i niektóre osoby u nas w królestwie e, miały te złote głowy, niektórzy mówią, że nawet kilka, natomiast mi się to nie zdarzyło nigdy, ani jeden raz. A podejrzewam, że to w setkach trzeba by liczyć, ile ja tych kaharów zabiłem i, i przez setki kaharów, których zabiłem, nigdy ani jeden raz mi się nie zdarzyła tu złota głowa. Także no cóż, mógłbym nad tym płakać, ale czasem tak jest. Złote głowy pojawiają się też, co ciekawe, w tej, w tych paczkach, które, czy znaczy paczkach, w tych skrzynkach, które tutaj dostajemy, tak, o, skarb wojowniczej królowej, tak, i tutaj też zdarza się, że dostaniemy złotą rzeźbę, natomiast współczynnik jest ekstremalnie niski. I tutaj też nie zależy, ile otworzymy, tak? Czy otworzymy sto, czy pięćdziesiąt, to nie ma znaczenia. Ja tutaj dostałem tą epicką rzeźbę, ale tutaj mi się zdarzyło już kilka razy dostać, dostać złotą rzeźbę, także wiem przez to, że jest to możliwe. Natomiast jeżeli myślicie sobie, że, że warto na przykład zbierać złote klucze i później otworzyć w ogromnej ilości, bo będziecie mieli na coś większe szanse, to nie polecam. Ze złotymi kluczami, no i oczywiście nie mam złotej głowy, natomiast ze złotymi kluczami na samym początku gry to w ogóle jest tak, że ja bym powiedział, że bardzo opłaca się na początku je otwierać i otwierać je szybko, ze względu na to, że możemy właśnie odblokować jakiegoś dowódcę, że będziemy mieli szybciej jakąś umiejętność, więc ja gospody bym używał od razu szybko, nie zbierał absolutnie tych złotych kluczy, e, tylko, e, tylko otwierał, kiedy tylko jakiś, jakiś mamy złoty klucz. Ewentualnie jeżeli komuś się nie chce, to niech czeka do dziesięciu i później dziesięć otwiera naraz. Ja tak zazwyczaj e, robię teraz.
Okej, to wszystko z mojej strony dzisiaj w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jestem ciekawy Waszych doświadczeń, jakie na przykład było Wasze największe szczęście, jeśli chodzi o, o te różne rzeczy związane z R N G, albo największy pech, jakiego macie, no bo pechowcy są na pewno też. Ja na pewno miałem dużego pecha, jeśli chodzi o talenty. Zazwyczaj mam pecha, jeśli chodzi o koło, no i ogólnie te uzbrojenia to też, też u mnie wielki pech, ale już wiedziałem, że niektórzy gracze naprawdę dostali super uzbrojenia i ja im oczywiście ogromnie zazdroszczę, bo ja cały czas dostaję premię do Siege'u, albo dostaję nis-, niskie statystyki, albo dostaję z formacji takich, których totalnie nie używam i mi się nie przydają. No ale cóż, nie będę płakać. E, trzeba mimo to być pozytywnie nastawionym. Może nam się też i mi kiedyś coś trafi fajnego. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!